Mnie bardzo zainteresowało, co to jest za filmik, który ma Remigiusz upublicznić. Na ten komentarz nawet ty odpowiedziałaś i muszę ci powiedzieć, że kurczę, no jestem ciekawa, no kiedy to zobaczymy.
To był jakiś żart, ja mu wysłałam jakiś zabawny filmik po prostu dzień przed. Nie będę może zdradzać, co to było.
Ale wy tak długo już sobie komentujecie tam różne rzeczy.
No długo się znamy, lubimy się bardzo. Bardzo go lubię, uważam, że to jest świetny człowiek. Więc no to było na tyle, no. Nie wiem.
A masz tak, że od przyjaźni do miłości jeden krok, czy niekoniecznie?
Tak, myślę, że przyjaźń w związku jest bardzo ważna. To jest fundament, żeby się lubić przede wszystkim. Bo to nie jest pytanie, czy kogoś kochasz, tylko czy go lubisz, czy go pożądasz. To też jest oczywiście ważne na początku, ale potem musisz tę osobę jednak lubić. Jak przestajesz ją lubić, no to nie dzieje się ciekawie. Jak przestajecie się lubić, dogadywać, prawda? Więc przyjaźń jest bardzo ważna.
To ja mam teraz dla ciebie taki quiz. Asia, jakbyś miała opisać swoje emocje do Remigiusza, to A. Lubisz, B. Pożądasz, C. Kochasz. Wystarczy, żebyś odpowiedziała A, B lub C.
C, C, C.